Gramy Diglem, żeby mieć na następną rundę oczywiście. Dobra, widziałem głowę tutaj. Łatwo. Gramy Diglem, żeby mieć na następną rundę. Dwie głowy pięknie siedzą. Mogę dokończyć zdanie? Dzisiaj zagramy sobie w C S A, ale zagramy wszystkie snajperki bez scope'a. Czyli na początek zaczynamy sobie turniejowy. Mamy cztery mapy: Inferno, Vertigo, Nuke oraz Overpass. Najbardziej obawiam się tak naprawdę Overpassa, ale zobaczmy, jak nam pójdzie zagranie samych skrzydłowych z jakimś randomowym gościem bez celownika. W sumie wydaje mi się, że gościu może się zdenerwować, że trolujemy, ale gorzej jak wyjdzie, że jesteśmy lepsi od niego. Dobra, pierwsza mapa Inferno. Zobaczymy, jak nam pójdzie Inferno w takim razie. Dobra, jak widzimy, zaczynamy po stronie terrorystów. Ja zdążę jeszcze kogoś trafić? Nie zdążyłem jeszcze, ale dobra. Nie mamy rozgrzewki i zobaczymy... Czy on już coś mówi? Czemu się do mnie rzuca? I zobaczymy, jak nam pójdzie granie bez celownika. Dobra, pierwsza głowa. Od razu. Drugi jest pewnie w sajdzie. W sumie nie wiem, gdzie jest. Dobra, będzie pewnie long. Co miałeś? To miał digla. Ej, czemu to nie była głowa? Ja dostałem głowę. Pierwsza głowa weszła tak ładnie, ale ta druga była taka... Czemu to nie weszło?
A few minutes later.
O, tutaj gościu zagrał na czas. <laughs> Dał pomyśleć naszemu gościowi z drużyny, że jednak może od longa pójdzie, ale jednak nie. Napiszmy mu nice try. Dobra, mamy scouta, mamy scouta i gramy tylko bez celownika. Oczywiście możemy sobie pomóc trochę na przykład Glockiem czy jakimś innym pistoletem, ale głównym zamiarem jest granie... No, naprawdę? Na, naprawdę? <laughs> Głównym zamiarem, tak jak mówiłem, jest granie bez celownika. Napiszmy mu: can you peek again, please? No dobra, już widzę na mapie, że gościu jest tutaj. Case hit. Dostał, jak widzieliście, dostał. Także nie jest tak źle. Nie jest źle. Na pierwszy strzał ze scouta, pierwszy trafiony. No, muszę trochę wyżej celować, bo dostał chyba w ramię. Czy tutaj jest jakiś gościu? O, nie! Siedział w picie. To ja zostałem sprankowany, co jest? Ogólnie przypominam, że jeżeli chcecie jakiegoś skina dostać, to w poprzednim filmie z C S A wystarczy napisać komentarz, a ja wam coś rozlosuję. Tutaj rzucają we mnie granatami. Niedobrze. Dobra. Ostatni jest na longu, bo rzucał tam granat. O, ale, ale mu dał. O. Dobra, wal-, walka skautów. Dobra, dobra. Nie! Czemu ty pistolet wyjąłeś? Nie, podskoczył! Dostał! Nie! On podskoczył, ale tam kula leciała prosto w niego. Jak tu postoję dłużej, on na pewno wychyli.
Ja się przemieściłem. Dobra, wejdzie tutaj. Dobra, zobaczmy, czy wejdzie. No, koło poszli. Pod balkonem jest u mnie gościu. A drugi jest tutaj. Dobra. Wiemy, że tu jest ten. Przeszedł! Przeszedł! Dostał! Zlagowało go! Nie mógł się ruszyć. Nie! Tamten stał jeszcze tam wcelowany. Ale gościa zlagowało! Co jest? No, nie widzę gościa. Dostał! Dobra, dostał. Wychylił! Nie! Sytuacja jeden na jeden. Tamten nie jest prawdopodobnie w ogóle ubity. O, znaczy jeszcze granat wyłapał pod nogi. Tamten jest po prawej. Było słychać, jak przeładowywał. No, niestety nasz gościu nie ugrał, bo nie słyszał, jak gościu w danym momencie przeładowuje broń po prawej stronie. Dobra, fleszujemy tutaj. Ogień znika. Pit jest czysty. Chociaż nie wierzę w to, więc wolę tutaj sobie zasmokować. No, gdzie apartamenty skrócił? Mamy trzy na siedem, z czego jeden kill jest oczywiście z pistoletu, więc no nie jest dobrze. Dobra, trzeba wygrać pistoletówkę. Dobra, idą longa. No, aha. Czy ja nie kupiłem Kevlara? Naprawdę? Ja nie kupiłem Kevlara, ja myślałem, że Kevlar kupiłem. Dobra. Ale czemu tamten nie chciał umrzeć? Umrzyj. Dobra, on wychyli tutaj. Nie! Może, może strona C T będzie nam o wiele lepsza dla nas. O nie, idą tutaj. Dobra. A czy on wychyli? Dobra, dostał. Gościu, ale ja wiem, że przeszedłeś. O! Nie, nie, nie. Ciebie się nie spodziewałem. No przestań! Gościu. Nie do mnie tak. Dobra, ugrałem to. Łatwo. Gościu chciał mnie z noża wziąć, no nie wierzę w to. Gościu. Dostał! Nie! Dostał ze skauta! Zobaczmy, jak to będzie wyglądać tutaj. Czy nam ktoś tutaj przyjdzie, czy jednak ktoś przyjdzie nam w apartamenty? No nie! Źle wychyliłem. Dobra, przeszedł w side'a. Fejkuje pewnie planta. Dostał granatem. I spalił go jeszcze! Dobrze! Kupiłem wabik, rzucę tutaj. Będą myśleć, że tam stoję, więc będą wychylać w tamtą stronę. Na bank teraz ktoś z apartami przyjdzie. Nie, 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 jednak ktoś idzie z longiem. Nie, dostał! Gościu dostał. A nie wiem, czy on mu prawej stronie przeszedł. Dobra, dobrze, przeszedł mu i znowu dostał. dziewięćdziesiąt pięć dwóch teraz. No prawie. Dobra, nie stać nas oczywiście na skauta, więc no wezmę pistolet tym razem. Nie, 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 gościu, ja nie chcę od ciebie żadnej broni, ja chcę tylko pistolet. Pewnie znowu pójdą, tak, znowu pójdą tylko shortem, mi się wydaje. Już jest gościu w sajdzie.
O, głowę dostałem, jak gościu spadał akurat. Co jest? Czemu on trzyma broń w lewej ręce? Dobra, mamy znów tylko pistolet. Niestety. Nie stać nas na skauta. Znowu będziesz... Gościu dwóch zabił od razu. No to mamy remis. Ni- Ja nic nie zdążyłem zrobić w tej rundzie tak naprawdę. sześć na trzynaście i dostaliśmy jeszcze złotego Laura jeden. No typowo gold jeden. Dobra, pistoletówka. Pierwsza jest runda nasza. Nie ma problemu. Dobra, pistoletówka, runda nasza. Nasz gościu awczy. Nie cofnęło. Oj. Ale że ja nie mogę gościa trafić. On jest obity. Dostał głowę od razu. Mamy pakę. No Glocka nie chcemy. O, tutaj był! Okej, czyli oni mnie sprankowali. Dobra, pistoletówka, pierwsza jest runda nasza. Nie ma problemu. Mamy skauta i gramy teraz bez skopa. O, tu chyba ktoś mi flesza rzucił. Nie, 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 nie! Gościu mnie zraszował. Dobra. No nie, jakim cudem ja dostałem, a ty nie? Dobra, dostał, dostał strzała. Nie! Teraz aparty wyszedł, jak ja skakałem? Dobra. Widzę ciebie, gościu. Dobra, nasz go ma. Nie! Strzeliłem i głowę dostałem. Może Diglem nam pójdzie lepiej. Może się nie spodziewają i może akurat ktoś wchodzi w aparty, a my równocześnie z nimi wchodzimy im na plecy. Dobra, mamy pierwszą ofiarę. Potencjalną ofiarę. Dobra, witam gościu i żegnam. Dobra, wychyl, wychyl. Halo. To, by, to był mój. Mamy sytuację gdzieś z dwóch na jednego. No, nie wierzę. Co to jest za timing, no? Akurat odwróciłem się i gościu stwierdził, a wychylę sobie. On już nie patrzy na mnie. I czemu mi pokazuje, że gościu trzyma broń w lewej ręce? Gościu jeszcze po kałacha szedł i mu gdzieś go wyrzuciło, ale dobra. Będzie miał skauta w takim razie. Dobra, to jest ostatnia runda, dzięki gościu. Podziękujemy mu ładnie. Ostatnia runda po tej mapie. Znaczy po tej mapie. Ostatnia runda po tej stronie. Mamy pięć trzy po stronie antyterrorystów i tylko trzy fragi z Digla i zero ze skauta. Pyk, pyk, pyk. Dobra, wiemy, że jest gościu w picie. No to sobie był przez chwilę w picie. Ej, to powinno być... Nie wierzę. Ja naprawdę nie wierzę. Ten gościu ma takie wyczucie czasu. Specjalnie wychyla w momencie, kiedy nie patrzę w tamtą stronę. Dobra, flashują, bo pewnie grają na blisko z jakimiś pompami albo M K-ami. Ale nic mu to nie da, bo jestem dużo lepszym graczem. Dajmy to naszemu gościowi. Bo gościu ja gram tylko diglem albo scoutem. Dobra, ale wyjdziesz na mnie czy nie?
Dobra, dostał głowę. Ugraliśmy całą rundę. Damy tą emkę naszemu gościowi, proszę bardzo. Bo ja nie potrzebuję tego. I mamy skauta. Teraz trzeba kogoś trafić ze skauta. O, i gościu nam ładnie podziękował, my mu również. Nie, nie, nie! Jak to nie dostał? Nie! I granat jeszcze! Ej, te niektóre strzały ze skauta powinny usiąść. Znaczy usiąść. Powinny wejść dosłownie. Nie widział, jak on go nie widział? Przecież to był taki czubek głowy wystywający po prostu przez tą beczkę. Kupmy Digla, żeby mieć na następną rundę oczywiście A W P. Znaczy A W P, co ja mówię? Skauta A W P, no to wiecie. Gramy Diglem, żeby mieć na następną rundę oczywiście... Dobra, widziałem głowę tutaj. Łatwo. Gramy Diglem, żeby mieć na następną rundę. Dwie głowy pięknie siedzą. Mogę dokończyć zdanie? <laughs> Gramy Diglem, żeby mieć na następną rundę oczywiście na skauta. No i pięknie. Dwie główki rozdane. Dobra, gościu będzie tutaj w szoku. Patrzcie, robimy tak. I go nie ma. I to ja jestem w szoku. No, kura potrafi dostać od razu jednym strzałem. Dostał. Dobra, tamten dostał strzała. Nie dostał. Nie, ja go stałem. Ale że takie łatwe strzały misuję, nie mogę w to. No, niestety drugi mecz przegrany, ale mieliśmy skuteczność strzałów siedemdziesiąt jeden procent. Także nie jest tak źle. Także widzowie, jeśli podobał wam się dzisiejszy odcinek grania tylko ze scoutem, no i diglem, bez celowania, to dajcie znać. I oczywiście do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Pa, pa!